Przed nami Halloween, więc pytałem mieszkańców, jak zamierzają spędzić ten dzień. Czy to nowe święto wpisze się w tradycję naszego kraju? Czy obchodzi pan Halloween?
Nie. Dzieci obchodzą, wystarczy.
Tak? Obchodzicie Halloween? I jakie macie tradycje? Wy co będziecie robić?
Zbieramy cukierki.
Idziecie po domach i mówicie cukierka albo psikus, tak?
Tak. Mhm.
No ja akurat mieszkamy w Irlandii, także troszkę inaczej mówią, ale <laughs> jesteśmy, jesteśmy.
Aha. Ale tam jest pewnie to dużo bardziej rozwinięte, prawda?
Jest dużo bardziej rozwinięte, to mniej więcej nie obchodzą Dnia Zadusznego, ale w Halloween jest mocno obchodzony.
Czy takim głównym punktem jest branie cukierków, jakieś imprezy?
Przebieranie, imprezy, tak, głównie dzieciaki mają frajdę, mają się okazję wystroić.
I nie ma z tym nikt problemów tam w Irlandii.
Nie ma, tym bardziej mają teraz przerwę w szkole cały tydzień z tej okazji, także zadowoleni.
A w tym roku będzie, będzie obchodzone to w Polsce, czy także państwo wracacie?
Nie, nie, wracamy, wracamy w środę, także specjalnie wracamy, taki był wymóg.
No to udanego świętowania życzymy. Czy będziesz obchodził Halloween w tym roku?
Zobaczymy jeszcze, zależy od znajomych.
A co w ogóle uważasz na temat tego święta?
Nie obchodzi mnie, czy ktoś robi Halloween, czy nie. Niech sobie każdy robi, co chce.
A ty, a ty będziesz zbierał cukierki, czy robił psikusy?
Będę zbierał cukierki. A psikusy, jak ktoś mi nie da cukierków.
No to super. Dobra, a ty się może wybrasz jakąś imprezę halloweenową?
Miałam, ale trochę mi się plany pokrzyżowały, więc w tym roku raczej nie.
Y, Osobiście świętuję i popieram świętowanie.
Jakie masz plany na ten rok?
Y, Będę miał imprezę z znajomymi.
A będziesz zbierał cukierki albo robił psikusy?
Może pomyślę jeszcze o tym.
A u ciebie jakie są plany?
Szczerze też, też idę na tą imprezę, więc
Czy świętujecie, obchodzicie?
czemu nie?
Czy przyjęliśmy Halloween do swojej tradycji? A czy to się jakoś kłóci może z naszymi tradycjami związanymi z świętem zmarłych?
W razie kto chce świętować, niech świętuje.
Zależy. Jak nie idę stricte do domów, tylko ze znajomymi gdzieś tak.
Jakaś impreza, tak? A co ogólnie uważasz na temat tego, tego święta, tej tradycji nowej?
Um, nowej tradycji?
Czy ona się kłóci jakoś z naszymi tradycjami?
Dla mnie jest to obojętne.
No, mówię, że jestem przeciwna, że to jest tak.
Czy to się kłóci z naszą tradycją trochę, tak?
Tak, oczywiście, kłóci się z naszą tradycją, także mnie się to nie podoba. To gdzieś powstało w Stanach, wiadomo, tam różne rzeczy się dzieją.
Mhm.
Także ja jestem przeciwna temu.
Czy mamy swoje tradycje, nich się powinniśmy trzymać, tak?
No, to, to nie jest chyba nasza tradycja.